Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś walczył z ogromną falą, gdzie każda fala przynosi więcej niepokoju i stresu? Życie w nowoczesnym świecie może być przytłaczające, ale istnieją sposoby na znalezienie wewnętrznego spokoju. Zbadajmy pięć prostych strategii opartych na filozofii stoickiej, które mogą pomóc w złagodzeniu tego obciążenia. Po pierwsze, niezwykle ważne jest uznanie znaczenia akceptacji. Seneka uczy nas, że to nie to, co się dzieje, ale jak reagujemy na to, co się dzieje. Często spędzamy zbyt wiele czasu, próbując kontrolować to, co jest poza naszą kontrolą. Akceptując rzeczywistość taką, jaka jest, możemy skupić się na naszych reakcjach i działaniach, pielęgnując spokój, który nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Drugą strategią jest praktyka wdzięczności. Zamiast koncentrować się na tym, czego brakuje w twoim życiu, postaraj się świadomie dostrzegać małe rzeczy, które przynoszą radość. To nie tylko zmienia twoją perspektywę, ale także pomaga stworzyć lżejszą przestrzeń umysłową. Marek Aureliusz przypomina nam, że szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. Pielęgnując pozytywne myśli, zaczynasz budować solidny fundament spokoju. Trzecią metodą jest medytacja. Ta starożytna praktyka pomaga uspokoić umysł i nawiązać kontakt z teraźniejszością. Medytacja nie wymaga dużo czasu ani przestrzeni. Nawet kilka minut dziennie może być przełomowe. Zarezerwuj czas na siedzenie w ciszy, skupienie się na oddechu i pozwolenie myślom przepływać bez osądzania. Ta praktyka tworzy mentalną przestrzeń, w której pokój może zakwitnąć. Po czwarte, rozważ znaczenie prostoty. Często obciążamy się zobowiązaniami i oczekiwaniami. Zapytaj siebie, co tak naprawdę ma znaczenie. Eliminacja nadmiaru i priorytetowe traktowanie tego, co nadaje sens twojemu życiu, może zmniejszyć uczucie przytłoczenia. Prostota jest potężnym sposobem na znalezienie klarowności, a w konsekwencji pokoju. Wreszcie zaangażuj się w naturę. Przebywanie na świeżym powietrzu i docenianie naturalnego otoczenia ma udowodnione działanie uspokajające. Prosty spacer po parku czy nawet obserwacja chmur może pomóc w przywróceniu połączenia ze światem wokół nas. Natura przypomina nam o pięknie prostoty i nietrwałości, sprzyjając poczuciu spokoju i odnowienia.
Wdrażając te pięć strategii, możesz zacząć pielęgnować wewnętrzną przestrzeń pokoju, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Pamiętaj, że droga do wewnętrznej harmonii jest nieustanna i osobista. Podejmując małe kroki, możesz przekształcić swoje życie i osiągnąć stan trwałej serenady. Poszukiwanie wewnętrznego spokoju to podróż, która wymaga cierpliwości i zaangażowania. Często mamy tendencję do szukania szybkich rozwiązań, ale prawda jest taka, że osobista transformacja zajmuje czas. Zrozumienie tego jest kluczowe, aby uniknąć frustracji. Pierwszym krokiem jest pozwolenie sobie na bycie człowiekiem, akceptując, że normalne jest czuć się zagubionym lub niespokojnym w obliczu tylu wymagań życia nowoczesnego. Każdy z nas stawia czoła unikalnym wyzwaniom, a uznanie tego może być potężnym krokiem w stronę autowspółczucia. Ponadto niezbędne jest pielęgnowanie odporności emocjonalnej. Ta umiejętność pozwala stawić czoła przeciwnościom i je pokonywać. Odporność nie oznacza ignorowania bólu czy trudnych emocji, ale nauczenie się radzenia sobie z nimi w sposób konstruktywny. Można to osiągnąć, identyfikując wzorce myślenia, które już ci nie służą i zastępując je zdrowszymi podejściami. Praktyka autoanalizy może w tym procesie pomóc. Zadaj sobie pytanie, co czuję? Dlaczego to czuję? Ta refleksja może przynieść klarowność i pozwolić na podejmowanie bardziej świadomych decyzji dotyczących działań. Inną skuteczną strategiami jest ustalanie zdrowych granic. Często czujemy się przytłoczeni, ponieważ nie potrafimy powiedzieć nie. Nauka wyznaczania granic może być uwalniająca. Chroni to nie tylko twój czas i energię, ale także pokazuje szacunek do samego siebie. Definiując, co jest akceptowalne, a co nie, zaczynasz tworzyć przestrzeń, w której możesz rozkwitać. Obejmuje to ograniczenie ekspozycji na osoby lub sytuacje, które osłabiają twoją energię i koncentrację. Komunikacja odgrywa również kluczową rolę w dążeniu do wewnętrznego spokoju. Umiejętność wyrażania swoich uczuć i potrzeb w jasny sposób jest niezwykle istotna. Często dusimy w sobie negatywne emocje z lęku przed konfliktem, co może prowadzić do narastania stresu. Ćwiczenie asertywnej komunikacji pozwala ci zajmować stanowisko w sposób stanowczy, ale z szacunkiem. To z kolei może poprawić twoje relacje i zmniejszyć niepokój związany z nieporozumieniami. Innym ważnym wymiarem wewnętrznego spokoju jest autoterapia. Często zaniedbujemy nasze własne potrzeby na rzecz zewnętrznych wymagań. Autoterapia nie ogranicza się do chwil relaksu, ale obejmuje ciągłą dbałość o zdrowie psychiczne i fizyczne.
Obejmuje to zdrową dietę, aktywność fizyczną oraz poświęcanie czasu na czynności, które naprawdę sprawiają ci radość. Autoterapia to akt miłości do samego siebie, a gdy ją priorytetujesz, budujesz solidną podstawę do radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami. Praktyka empatii, zarówno wobec samego siebie, jak i wobec innych, jest również kluczowa. Często jesteśmy naszymi najcięższymi krytykami, co prowadzi do cyklu autocenzury, który może być paraliżujący. Bycie dla siebie łagodnym, uznawanie swoich słabości i ograniczeń to ważny krok. Co więcej, patrząc na innych z współczuciem, możesz złagodzić presję, jaką odczuwasz, porównując się do nich. Każda osoba ma swoją własną historię i zmaga się z różnymi problemami, a przypomnienie sobie o tym może przynieść znaczną ulgę. Rozwój mentalności wzrostu to kolejna skuteczna strategia. Zamiast postrzegać wyzwania jako przeszkody, zacznij widzieć je jako okazję do nauki i rozwoju. To nie oznacza, że powinieneś ignorować trudności, lecz raczej uznawać je za część podróży. Filozofia stoicka uczy, że przeciwności mogą być źródłem siły i nauki. Przyjmując tę mentalność, stajesz się mniej reaktywny i bardziej otwarty na wzbogacające doświadczenia. Ostatecznie związki z innymi ludźmi są niezbędne dla emocjonalnego dobrostanu. Wsparcie społeczne może znacząco wpłynąć na to, jak radzimy sobie ze stresem. Kultywowanie znaczących relacji, w których możesz być autentyczny i wrażliwy, może przynieść ogromną ulgę. Nie wahaj się szukać wsparcia, zarówno wśród przyjaciół, rodziny, jak i grup wsparcia. Dzielenie się swoimi doświadczeniami i słuchanie innych tworzy poczucie wspólnoty i przynależności, które są kluczowe dla zdrowia psychicznego. Wprowadzając tę strategię w swoje życie, nie tylko znajdziesz drogę do wewnętrznego spokoju, ale także zbudujesz solidną podstawę do stawienia czoła przyszłym wyzwaniom. Ważne jest, aby pamiętać, że ta podróż nie jest liniowa. Będą wzloty i upadki. Najważniejsze to nie przestawać iść naprzód, nawet małymi krokami. Transformacja wymaga czasu i wysiłku, ale korzyści są niezaprzeczalne. Bądź dla siebie łagodny w tym procesie. Każdy krok w stronę wewnętrznego spokoju to krok w kierunku bardziej pełnego i znaczącego życia. Przyjmując refleksyjne i praktyczne podejście, Zaczniesz dostrzegać pozytywne zmiany w swoim życiu, nie tylko w zdrowiu psychicznym, ale także w relacjach oraz w zdolności stawienia czoła światu z pewnością siebie i spokojem. Dążenie do spokoju to nieustająca podróż, ale jest to podróż, która jest tego warta. Eksplorując poszukiwanie wewnętrznego pokoju, kluczowe jest podejście do kwestii akceptacji siebie. Akceptacja tego, kim jesteś, wraz z twoimi niedoskonałościami i ograniczeniami, to kluczowy krok do znalezienia spokoju. Surowa autokrytyka może być znaczącą przeszkodą, prowadząc do cyklu niepewności i lęku. Gdy pozwalasz sobie być niedoskonałym, otwierasz przestrzeń na bardziej uprzejmy i życzliwy wewnętrzny dialog. Autoakceptacja jest również związana z autentycznością. Często czujemy presję, by spełniać zewnętrzne oczekiwania, co może prowadzić do stresu i odłączenia od naszego prawdziwego ja. Refleksja nad swoimi prawdziwymi pasjami i wartościami może pomóc w dostosowaniu działań do twojej istoty. Nie tylko daje to poczucie celu, ale także wzmacnia twoją odporność w trudnych czasach. Innym istotnym podejściem jest praktyka obecności. Życie w chwili obecnej, bez nadmiernego martwienia się o przeszłość czy przyszłość, to jedna z fundamentalnych nauk stoicyzmu. Praktyka uważności, czyli mindfulness, może być potężnym narzędziem. Poświęć kilka chwil swojego dnia na skupienie się na oddechu, obserwując swoje myśli i uczucia bez oceny. Ta prosta praktyka może pomóc ci rozwinąć głębszą świadomość siebie oraz swojego otoczenia, przynosząc poczucie klarowności i spokoju. Ustanowienie zdrowej rutyny jest również niezbędne. Struktura codzienności może dawać poczucie kontroli w środku chaosu, tworząc nawyki sprzyjające dobrostanowi, takie jak regularna aktywność fizyczna, zrównoważona dieta i odpowiednia ilość snu, wzmacniasz swoje zdolności radzenia sobie ze stresem. Te praktyki nie tylko poprawiają zdrowie fizyczne, ale również mają pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne. Ćwiczenia w szczególności są skutecznym sposobem na uwolnienie endorfin, które są neuroprzekaźnikami wspomagającymi poprawę nastroju. Znalezienie aktywności, którą lubisz, czy to spacer, bieganie, joga czy taniec, może odmienić twoją codzienność. Ważne jest, aby pozostać aktywnym i pozwolić, by ruch stał się formą połączenia z samym sobą. Ponadto poświęcenie czasu na hobby i aktywności, które się kocha, jest kluczowe.
Często w biegu codzienności pomijamy to, co naprawdę przynosi nam radość. Zarezerwowanie przestrzeni na swoje pasje może być odświeżające i pomoże złagodzić presję dnia codziennego. Malowanie, gotowanie, czytanie czy granie na instrumencie – te aktywności zapewniają zdrową i kreatywną ucieczkę. Ważność połączeń społecznych nie może być lekceważona. Troszczenie się o pozytywne relacje jest niezbędne dla dobrego samopoczucia emocjonalnego. Znaczące interakcje oferują wsparcie, zrozumienie i poczucie przynależności. Nie wahaj się otworzyć przed bliskimi osobami o swoich doświadczeniach i wyzwaniach. Stworzenie kręgu wsparcia może być solidnym fundamentem w momentach kryzysowych. Ponadto warto zastanowić się nad wpływem mediów cyfrowych na twoje życie. Media społecznościowe, chociaż mogą być narzędziem połączenia, mogą również stać się źródłem porównań i stresu. Ustalenie granic dotyczących czasu, który spędzasz online, może być korzystne. Zarezerwuj chwilę w ciągu dnia, aby się rozłączyć i przekierować ten czas na aktywności, które naprawdę wspierają twoje dobrostan. Kultywowanie empatii, zarówno w stosunku do samego siebie, jak i innych, jest kolejną cenną praktyką. Często szybko krytykujemy nasze wady, ale wolno okazujemy sobie współczucie. Ćwicz autoempatię, uznając swoje zmagania i okazując sobie życzliwość. Nie oznacza to ignorowania swoich błędów, ale podejście do nich z rozumieniem i akceptacją. Rozszerzenie tej empatii na innych również wzbogaca nasze relacje. Zrozumienie, że wszyscy zmagają się z własnymi walkami, pozwala stworzyć środowisko wzajemnego wsparcia. To połączenie może złagodzić presję, jaką odczuwamy, gdy zmagamy się z naszymi wyzwaniami. Praktyka autoanalizy to potężna droga do samopoznania. Znajdź czas, aby zastanowić się nad swoimi emocjami i reakcjami. Zapytaj siebie, co kryje się za twoimi lękami i jak możesz je konstruktywnie adresować. Ta introspekcja może prowadzić do cennych odkryć na temat samego siebie i swoich motywacji. Innym ważnym aspektem wewnętrznego spokoju jest przebaczenie. Nauka przebaczania sobie i innym może uwolnić znaczną emocjonalną wagę. Często trzymamy się urazów i żalów, co uniemożliwia nam postęp. Praktykując przebaczenie, pozwalasz sobie uwolnić te ciężary i stworzyć przestrzeń dla uzdrowienia i spokoju. Odporność również powinna być rozwijana jako istotna umiejętność. Oznacza to nie tylko stawienie czoła wyzwaniom, ale także uczenie się z nich. Każda trudność może być okazją do wzrostu.
Przyjmując mentalność uczenia się, przygotowujesz się do radzenia sobie z przyszłymi przeciwnościami z większą pewnością i jasnością. W końcu ważne jest, aby pamiętać, że dążenie do wewnętrznego spokoju to osobista i wyjątkowa podróż. Nie ma jednego uniwersalnego podejścia, które działałoby dla wszystkich. Eksperymentuj z różnymi metodami i odkryj, co rezonuje z tobą. Bądź cierpliwy dla siebie w tym procesie. Transformacja wymaga czasu i często zachodzi małymi krokami. Każdy wysiłek, który podejmujesz w kierunku swojego dobrostanu, jest cenny i przyczynia się do twojej podróży. Życie współczesne może być wyzwaniem, ale z odpowiednimi narzędziami i refleksywnym podejściem możesz znaleźć przestrzeń spokoju wewnątrz siebie. Kontynuuj odkrywanie, uczenie się i wzrastanie. Wewnętrzny spokój to nie tylko cel, ale podróż, którą warto przeżyć. Aby posuwać się w kierunku wewnętrznego spokoju, kluczowe jest przyjęcie świadomego stylu życia. Oznacza to bycie świadomym tego, jak twoje codzienne wybory wpływają na twoje samopoczucie psychiczne i emocjonalne. Każda decyzja, choćby najmniejsza, może wpływać na twój stan umysłu. Dlatego też uprawianie rutyny, która priorytetowo traktuje zdrowie psychiczne, jest kluczowym krokiem. Może to obejmować od wyboru zrównoważonej diety po regularną praktykę ćwiczeń fizycznych. Każdy element twojej rutyny powinien być przemyślany, aby promować bardziej harmonijne wewnętrzne środowisko. Inną wartościową strategią jest praktyka autoafirmacji. Często jesteśmy naszymi największymi krytykami. Autoafirmacja polega na uznaniu swoich osiągnięć i zdolności. Zarezerwuj chwilę, aby zastanowić się nad swoimi cechami i tym, co już osiągnąłeś. Może to pomóc w wzmocnieniu twojego poczucia własnej wartości i pewności siebie, tworząc solidną podstawę do radzenia sobie z przyszłymi wyzwaniami. Codzienna praktyka afirmowania swoich sił i umiejętności przynosi poczucie upodmiotowienia, które jest kluczowe w dążeniu do pokoju. Ponadto poszukiwanie konstruktywnych i inspirujących informacji może być dobrym kierunkiem. Czytanie książek, słuchanie podcastów lub oglądanie wykładów promujących samopoznanie może wzbogacić twoją perspektywę. Filozofia stoicka na przykład oferuje nauki, które kwestionują sposób, w jaki postrzegamy trudności. Otaczając się informacjami, które zachęcają do refleksji i współczucia dla samego siebie, uzbroisz się w narzędzia, które mogą być przydatne w momentach kryzysowych. Również ważne jest, aby dążyć do równowagi między pracą a życiem osobistym.
Współczesny świat często skłania nas do priorytetowego traktowania pracy kosztem dbania o siebie. Ustalaj wyraźne godziny pracy i rezerwuj czas na aktywności, które kochasz. To rozdzielenie pomaga zapobiegać wypaleniu i utrzymać zdrowie psychiczne. Tworząc granice, pozwalasz sobie cieszyć się życiem poza kontekstem zawodowym i nawiązywać ponownie kontakt z własnymi zainteresowaniami i pasjami. Praktyka odczepienia również zasługuje na uwagę. Często przywiązujemy się do pomysłów, ludzi lub przedmiotów, które już nam nie służą. Odczepienie może być wyzwalające, ponieważ pozwala na uwolnienie tego, co obciąża twoje życie. Zadaj sobie pytanie, co tak naprawdę przynosi wartość w twoim życiu? Pozbywając się tego, co już nie służy, otwierasz przestrzeń na nowe doświadczenia i możliwości. Obejmuje to także uwolnienie się od nierealistycznych oczekiwań i zaakceptowanie nietrwałości rzeczy. Ponadto należy podkreślić znaczenie współczucia. Praktykowanie współczucia zarówno względem samego siebie, jak i innych jest kluczowe dla wewnętrznego spokoju. Będąc dla siebie łagodnym w chwilach porażek czy stresu, tworzysz bezpieczną przestrzeń do wzrostu i nauki. To rozszerza się na relacje. Bycie wyrozumiałym i otwartym wobec innych nie tylko wzmacnia więzi, ale także tworzy środowisko wzajemnego wsparcia. Praktyka ciszy, często niedoceniana, może przynieść znaczącą ulgę. Rezerwowanie chwil na po prostu bycie w ciszy, bez rozproszeń, może być potężnym sposobem na ponowne połączenie się z samym sobą. Cisza pozwala usłyszeć twoje myśli i uczucia, pomagając w oczyszczeniu umysłu oraz odnalezieniu wewnętrznych odpowiedzi. Współczesne społeczeństwo jest przepełnione bodźcami, a znalezienie czasu na ciszę może być sposobem na odzyskanie swojej esencji. Innym podejściem jest regularna praktyka ćwiczeń oddechowych. Techniki głębokiego oddychania mogą pomóc uspokoić układ nerwowy i zmniejszyć lęk. Spróbuj poświęcić kilka minut swojego dnia na świadome oddychanie. Wdychaj głęboko przez nos, wstrzymaj na kilka sekund i powoli wydychaj przez usta. Ta prosta praktyka może znacząco wpłynąć na twój stan umysłu w ciągu dnia. Ponadto angażuj się w zajęcia, które promują kreatywność. Kreatywność jest formą wyrazu, która może być głęboko terapeutyczna. Pozwól sobie na twórczość, czy to przez sztukę, muzykę, pisanie, czy w inny sposób. Bycie kreatywnym może pomóc w uwolnieniu stłumionych emocji oraz przynieść poczucie spełnienia. Nie martw się o perfekcję. Celem jest wyrażenie siebie i odnalezienie radości w procesie twórczym. Kultywowanie ciekawości może również być kluczem do wewnętrznego spokoju.
Pozwól sobie na eksplorację nowych pomysłów, hobby i zainteresowań. Ciekawość aktywuje naukę i odkrywanie, pomagając oderwać umysł od zmartwień i lęków. Otwierając się na nowe doświadczenia, poszerzasz swoją wiedzę o świecie i o sobie samym, co może być głęboko wzbogacające. Dodatkowo rozważ znaczenie odłączenia się od mediów społecznościowych. Choć mogą być przydatnym narzędziem do nawiązywania połączeń, media społecznościowe mogą także wspierać porównania i lęk. Ograniczenie czasu spędzanego online może pomóc w przywróceniu spokoju umysłu. Zamiast przeglądać nieskończone strumienie wiadomości, poświęć ten czas na aktywności, które naprawdę przynoszą radość lub relaks. Angażowanie się w praktyki społecznościowe również może być potężnym sposobem na znalezienie sensu i połączenia. Przyczynianie się do swojej społeczności, czy to przez wolontariat, czy uczestnictwo w lokalnych grupach, może przynieść poczucie celu. Działanie na rzecz innych przynosi korzyści nie tylko tym, którzy otrzymują pomoc, ale także wzbogaca twoje własne życie o poczucie przynależności i spełnienia. Na koniec, nie lekceważ siły humoru. Śmiech i odnajdywanie lekkości w codziennych sytuacjach mogą być balsamem dla duszy. Humor ma zdolność łagodzenia napięcia i dostarczania nowej perspektywy na wyzwania, które mogą wydawać się przytłaczające. Nie wahaj się szukać chwil radości i zabawy w swojej codzienności. Te strategie, gdy zostaną wplecione w twoje życie, mogą stworzyć bardziej sprzyjające środowisko dla wewnętrznego spokoju. Podróż może być długa i czasami trudna, ale każdy krok w kierunku dbania o siebie i out-compassion to krok w stronę bardziej zrównoważonego i znaczącego życia. Pamiętaj, że ta podróż jest osobista i wyjątkowa. Znajdź to, co działa dla ciebie i pozwól sobie rozwijać się w tym procesie. Wewnętrzny spokój nie jest celem, ale stanem, który można pielęgnować z poświęceniem i miłością do siebie. Praktyka komunikacji bez przemocy to cenne narzędzie, które może przekształcić twoje interakcje. Wyrażając swoje potrzeby i uczucia w sposób jasny i szanujący, promujesz atmosferę zrozumienia. Takie podejście pomaga unikać nieporozumień i konfliktów, umożliwiając, by relacje stały się zdrowsze i bardziej autentyczne. Ponadto rozpoznawanie swoich emocji jest kluczowe. Często próbujemy ignorować lub tłumić negatywne uczucia, co może prowadzić do nagromadzenia stresu. Dając przestrzeń swoim emocjom, pozwalasz, by były one przetwarzane w zdrowy sposób. Zadaj sobie pytanie, Co czuję w tej chwili? Co to mówi o moich potrzebach? Ta autoanaliza może dostarczyć ważnych spostrzeżeń na temat samego siebie. Praktyka minimalizmu również może być skuteczną drogą do wewnętrznego spokoju. Redukując bałagan fizyczny i mentalny, tworzysz środowisko bardziej sprzyjające spokojowi. Zastanów się, co naprawdę jest niezbędne w twoim życiu i podejmuj świadome decyzje dotyczące pozbywania się tego, co już nie służy. Z czystszej i bardziej uporządkowanej przestrzeni umysł również staje się jaśniejszy. Inną ważną strategią jest priorytetowe traktowanie odpoczynku i snu. Brak odpowiedniego snu wpływa nie tylko na twoje zdrowie fizyczne, ale także na zdrowie psychiczne. Ustalenie regularnego rytmu snu i priorytetowe traktowanie momentów odpoczynku może znacząco poprawić twoją zdolność radzenia sobie ze stresem. To zawiera stworzenie sprzyjającego środowiska do snu z dala od rozpr distractions i w komfortowej temperaturze. Praktyka elastyczności jest równie istotna. Czasami rzeczy nie idą zgodnie z planem, a utrzymanie otwartego myślenia może pomóc w radzeniu sobie w takich sytuacjach. Gdy pozwalasz sobie na dostosowanie oczekiwań i dostosowanie się do okoliczności, zmniejszasz frustrację i promujesz poczucie kontroli. Pamiętaj, że sztywność może prowadzić do lęku, podczas gdy elastyczność otwiera przestrzeń dla nowych możliwości. Samopielęgnacja powinna również obejmować dążenie do ciągłego uczenia się. Inwestowanie w swój rozwój osobisty, czy to poprzez kursy, czytanie lub warsztaty, nie tylko poszerza twoją wiedzę, ale także promuje poczucie skuteczności. Gdy czujesz się upoważniony i rozwijający, przyczynia się to do większego poczucia kontroli i satysfakcji w życiu. Na koniec rozważ znaczenie celebrowania małych zwycięstw. Uznawanie swoich osiągnięć, nawet tych najmniejszych, może zwiększyć twoją motywację i poczucie własnej wartości. Prowadzenie rejestru swoich osiągnięć wzmacnia twoją zdolność do przezwyciężania trudności i tworzy pozytywny cykl pewności siebie. Ta prosta praktyka może zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie oraz jak radzisz sobie z codziennymi wyzwaniami. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Weź głęboki oddech i zapamiętaj to, co poruszyło twoje serce dzisiaj. A jeśli ma to sens, podziel się tą historią z kimś, kto także musi to usłyszeć.